Szanowni Państwo, przypominam, że nabór wniosków o dofinansowanie w ramach programu Aktywny Samorząd Moduł pierwszy trwa do 31 sierpnia bieżącego roku. Beneficjentami programu są osoby legitymujące się orzeczeniem o zaliczeniu do znacznego lub umiarkowanego stopnia niepełnosprawności lub orzeczeniem równoważnym. Moduł pierwszy programu opiera się na likwidacji barier utrudniających uczestniczenie w życiu społecznym i zawodowym osób z niepełnosprawnością. Składa się on z czterech obszarów, w ramach których można ubiegać się o dofinansowanie lub refundację. Obszar A. Likwidacji bariery transportowej, w szczególności jest to zakup i montaż oprzyrządowania do posiadanego samochodu oraz koszty uzyskania prawa jazdy. Obszar B. Likwidacji barier w dostępie do uczestniczenia w społeczeństwie informacyjnym, gdzie dofinansowaniu lub refundacji podlega zakup sprzętu elektronicznego lub jego elementów oraz oprogramowania, szkoleń w zakresie obsługi nabytego w ramach programu sprzętu elektronicznego oraz oprogramowania oraz utrzymanie ich sprawności technicznej. Obszar C. Likwidacji barier w poruszaniu się. W szczególności są to dofinansowania do zakupu wózka inwalidzkiego o napędzie elektrycznym, utrzymania sprawności technicznej posiadanego skutera lub wózka inwalidzkiego o napędzie elektrycznym, zakup protezy kończyny, w której zastosowano nowoczesne rozwiązania techniczne oraz zakup skutera inwalidzkiego o napędzie elektrycznym lub oprzyrządowania elektrycznego do wózka ręcznego. Dofinansowaniu lub refundacji w ramach programu Aktywny Samorząd podlegają także opłaty za pobyt dziecka w żłobku lub przedszkolu albo inny koszt zapewnienia opieki nad dzieckiem. Zadanie to jest realizowane w zakresie obszaru D. Nabory wniosków odbywają się drogą elektroniczną poprzez system obsługi wsparcia. Dostęp do systemu jest nieodpłatny. Podstawowym i jedynym wymaganiem w celu korzystania z systemu jest dostęp do sieci internetowej. W przypadku problemów technicznych z systemem zapraszamy do osobistej wizyty w tutejszym centrum. Nasi pracownicy chętnie udzielą pomocy technicznej oraz merytorycznej.